Cześć, jestem Zuza i chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o jedynce O N Z, czyli pierwszym stopniu oazy Nowego Życia. Jeśli jesteś już w oazie w swojej parafii, jeśli formujesz się i Twój animator powiedział Ci, że to jest czas, żeby pojechać na jedynkę O N Z, to ten filmik jest właśnie dla Ciebie i chciałabym Ci dzisiaj opowiedzieć trochę o tych rekolekcjach. Pierwszy stopień Oazy Nowego Życia to są, jak wspomniałam, pierwsze rekolekcje już w formacji oazowej, w formacji ruchu Światło Życie. Więc to jest taka pierwsza rzecz bardzo ważna o tych rekolekcjach, które warto wiedzieć, bo właśnie na nich będziemy się decydować, czy chcemy dalej uczestniczyć w tej formacji w ruchu Światło Życie potem w ciągu roku. Druga rzecz, bardzo ważna dla tych rekolekcji, to budowanie takiej bardzo osobistej relacji z Jezusem Chrystusem, który jest naszym Panem i Zbawicielem i którego właśnie na tych rekolekcjach możesz świadomie przyjąć jako swojego Pana i Zbawiciela. I ja na jedynce byłam dwa razy, raz jako uczestnik i raz jako animator. Z tego momentu, kiedy byłam uczestnikiem, niewiele już pamiętam, bo było to trochę temu. Natomiast pamiętam kilka rzeczy bardzo wyraźnie. Po pierwsze, to były moje pierwsze rekolekcje oazowe w ogóle, więc byłam już co prawda wtedy w oazie, inaczej bym nie mogła pojechać na te rekolekcje. Natomiast pamiętam, że wtedy zrozumiałam, że oaza jest czymś więcej niż po prostu grupą u mnie w parafii. Było tam mnóstwo uczestników z innych parafii, z całej naszej diecezji. I wtedy do mnie dotarło, że ruch Światło Życie to jest właśnie coś więcej niż tylko grupka u mnie w parafii. Natomiast druga taka rzecz, która była dla mnie na jedynce O N Z ważna, gdy byłam uczestnikiem, to takie pierwszy raz świadome oddanie się Panu Jezusowi i świadome powiedzenie Mu, że, że On jest moim Panem i Zbawicielem, a w zasadzie żeby On był moim Panem i Zbawicielem i oddanie Mu swojego życia tak, żeby Nim kierował. I tak w skrócie wyglądała moja jedynka, jak byłam uczestnikiem. Natomiast gdy byłam animatorem, tak naprawdę przeżywałam to wszystko po prostu jeszcze raz. Bo te treści są na tyle bogate i na tyle uniwersalne, że tak naprawdę w momencie, kiedy ja się zmieniłam przez te kilka lat, te treści wzrastały i dojrzewały wraz ze mną, właśnie we mnie. Więc gdy pojechałam, na nowo przeżywałam to, jak Pan jest moim Zbawicielem i na nowo oddawałam Mu swoje życie, że tak, żeby Nim kierował. Czas jedynki O N Z to czas um, rozwoju, przede wszystkim duchowego. To czas poznawania nowych przyjaciół, którzy być może zostaną z Wami już na całe życie. To też czas trochę oderwania się od codzienności, ale równocześnie to czas, w którym nauczycie się przeżywać tę codzienność z Panem Bogiem i będziecie mogli na nowo wejść w tą codzienność po rekolekcjach, tylko tym razem oddając ją Panu Jezusowi. Natomiast przede wszystkim czas jedynki O N Z to czas, w którym możecie poznać, jaki jest Pan Bóg. Możecie poznać, jak On chce waszym życiem kierować i możecie oddać Mu całe swoje życie, tak by On był w nim naprawdę Panem i Zbawicielem. Tutaj możecie odkrywać na nowo relacje z Bogiem, relacje z Jezusem Chrystusem. Możecie odkrywać, jak bardzo blisko On już jest i jak bardzo blisko chce, żebyście Niego byli. Możecie Mu przede wszystkim oddać swoje życie, tak jak owce oddają swoje życie pasterzowi. Możecie zdecydować, że chcecie iść za Nim, tak jak właśnie owce idą za pasterzem. I możecie wsłuchiwać się w to Jego słowo, w którym On um, mówi do was bardzo osobiście, tak żeby to słowo było lampą dla waszych stóp, tak żeby oświetlało waszą drogę i tak żebyście mogli przez to życie iść dalej właśnie z Jezusem Chrystusem, który jest waszym Panem i Zbawicielem.